Droga duszo, dziś otrzymasz wiadomość, która może odmienić twoje postrzeganie życia i miłości. Osoba, o której myślisz, ten byt, który zajmuje twoje najgłębsze myśli, naprawdę jest twoją bratnią duszą. Ale jest coś bardzo ważnego, co musisz teraz wiedzieć. On przeżywa głęboki wewnętrzny konflikt. Czuje coś bardzo silnego, ale jednocześnie jest rozdarty. Dziś, do końca tej wiadomości, zostaniesz zaskoczony i przemieniony przez mądrość, którą twoje anioły mają do przekazania. Nie odchodź, bo to, co usłyszysz, może zmienić wszystko. Prawda jest taka, że drogi, które przeznaczenie wyznaczyło dla was obojga, nie zawsze są łatwe do podążania. Ale intensywność połączenia między wami jest niezaprzeczalna i tego nie można zignorować. Zawsze miałeś rację. Ta osoba naprawdę jest twoją bratnią duszą. Teraz on musi zmierzyć się ze swoimi własnymi lękami, swoimi własnymi niepewnościami i nauczyć się radzić sobie z wszystkim, co powstrzymuje go przed życiem w tej więzi z pełną wolnością. Zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do innych osób, które potrzebują pocieszenia i światła. Jest w głębokiej introspekcji. Każdy dzień to wewnętrzna walka, a separacja wydaje się być jedynym wyjściem, ale jego serce w rzeczywistości woła o coś większego. Czuje brak czegoś bardzo ważnego, czuje brak energii, którą tylko ty możesz mu dać. To więcej niż tylko przyciąganie, to prawdziwa esencja bratnich dusz, które szukają drogi powrotnej do siebie. On może tego jeszcze do końca nie rozumieć, ale jego anioły pomagają mu dostrzec prawdę. Nawet w chwilach konfliktu zdaje sobie sprawę, że ty masz coś, czego nie może znaleźć w nikim innym. Wpisz w komentarzach akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię tego objawienia. Separacja, przez którą teraz przechodzicie, nie jest końcem, ale koniecznym procesem nauki i rozwoju. Oboje potrzebujecie czasu, by się znaleźć, by duchowo dojrzeć, a kiedy przyjdzie odpowiedni moment, zjednoczenie będzie silniejsze niż kiedykolwiek. Miłość, która istnieje między wami, nigdy nie zniknie.
Nawet jeśli teraz wydaje się to trudne, separacja jest kluczowym etapem, który pozwala wam obojgu rosnąć i przygotować się na przyszłość razem. Wszystko, co wydarzyło się do tej pory, stanowi część boskiego planu, który połączy was ponownie. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby ta wiadomość dotarła do serc, które potrzebują słowa nadziei. W tym czasie oddzielenia on nie przestaje myśleć o tobie. Chwile, które spędziliście razem, wciąż żyją w jego pamięci i odczuwa brak tej więzi, którą mieliście. Może próbować ignorować tę potrzebę, ale w głębi serca wie, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo bez ciebie u jego boku. Pustka, którą czuje, jest wyraźnym znakiem, że czegoś bardzo ważnego brakuje. A tę pustkę może wypełnić tylko ty. Jego życie straciło trochę blasku, odkąd się rozstaliście. Odczuwa tęsknotę za tobą w sposób głęboki, tęsknotę, która sięga dalej niż fizyczna obecność, dotyka jego duszy. Choć może próbować iść dalej, prawda jest taka, że nic nie może zastąpić tego, co mieliście. Miłość i energia między wami dwojgiem są potężne i on zaczyna to dostrzegać. Każda piosenka, którą słucha, każde wspomnienie, które ożywia, sprawia, że czuje, że to, co między wami istniało, jest czymś dużo większym. To znak, że jesteście przeznaczeni do bycia razem. Konflikt, przez który teraz przechodzi, jest tylko chwilowy, niezbędny etap, abyście oboje stali się silniejsi, a kiedy nadejdzie odpowiedni moment, spotkanie będzie o wiele bardziej intensywne, głębsze i pełniejsze. Czuje twój brak, a ta pustka to coś, czego już nie może ignorować. Może próbować iść dalej z kimś innym, ale nic nie wypełnia tej przestrzeni, którą zostawiłaś w jego sercu. Próbuje szukać odpowiedzi w innych relacjach, ale w głębi serca wie, że nic nie zastąpi tej unikalnej energii, którą mieliście. Masz coś, czego nigdy nie znalazł w nikim innym. Tęskni za twoją obecnością, za tym, jak go rozumiałaś, za więzią, którą dzieliliście. To, co przeżyliście, nie jest czymś, co można łatwo zapomnieć. Proces, przez który teraz przechodzi, jest bolesny, ale konieczny. Stara się zrozumieć wszystko, co dzieje się w jego wnętrzu. Ta wewnętrzna walka to coś, co utrzymuje go z dala, ale jednocześnie przygotowuje go do przemiany, która jest przed nim. Przechodzi teraz duchowe przebudzenie, a ten proces samopoznania jest czymś, czego nie można przyspieszyć. Musi nauczyć się radzić sobie ze swoimi lękami i niepewnościami, zanim będzie mógł całkowicie oddać się miłości, którą czuje do ciebie. Separacja jest zatem konieczną fazą. To nie koniec, ale przygotowanie do czegoś znacznie większego, co nadchodzi. Wpisz w komentarzach Gratitude osiemset osiemdziesiąt osiem, aby wzmocnić energię prośby o powrót tej więzi. Kiedy oboje będziecie gotowi, kiedy on w końcu zyska jasność co do tego, co czuje i czego naprawdę pragnie, spotkanie stanie się nieuniknione i przełomowe. Ta miłość jest przeznaczona do zrealizowania, ale wszystko ma swój czas. W nadchodzących dniach możesz poczuć, że coś się zmienia. Może twoje serce poczuje inną energię, lżejszą, bardziej pozytywną. Dzieje się tak, ponieważ zarówno ty, jak i on zbliżacie się do siebie, a to spotkanie jest coraz bliżej. Proces uzdrawiania już się rozpoczął i choć teraz nie widzisz jeszcze efektów, anioły pracują za kulisami, aby przywrócić wszystko na właściwe miejsce. To, co dzieje się teraz, nie jest przypadkiem. Wszystko, co się wydarzyło, wszystkie separacje, wyzwania, łzy i niepewności były konieczne, by oboje wzrastali. To, co kiedyś wydawało się ostatecznym rozstaniem, było w rzeczywistości etapem przygotowania, aby wasza przyszłość była silniejsza i bardziej autentyczna. Połączenie między wami nie może zostać zerwane. Anioły mają wspaniały plan na to, co nadchodzi. Kiedy ten moment ponownego spotkania w końcu nadejdzie, zrozumiesz, że wszystko było częścią boskiego procesu. Miłość, która istnieje między wami, rozkwitnie w pełni i prawdzie. Będzie silniejsza niż kiedykolwiek, dojrzalsza, głębsza. I wtedy zobaczysz, że każda minuta czekania była tego warta. Pamiętaj, droga duszo, że proces uzdrawiania może być bolesny, ale jest niezbędny. Wszystko, co przeżywasz, cały ból, który teraz czujesz, prowadzi cię do jaśniejszej przyszłości. Wszechświat prowadzi was oboje do miejsca, w którym należycie, i nic nie może powstrzymać tej miłości przed manifestacją w pełni. Oboje jesteście kształtowani, przygotowywani, aby żyć miłością w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażaliście sobie możliwego. Na końcu wszystko nabierze sensu.
Droga, która wydawała się mętna i kręta, wyjaśni się, a ty zrozumiesz, że każdy krok był częścią większego planu. Ponowne spotkanie będzie początkiem nowego etapu, etapu, w którym miłość, zrozumienie i pokój będą panowały. To jest moment przemiany. To, co teraz wydaje się stracone, zostanie odzyskane. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się możliwe. Ty i on zostaliście stworzeni, aby być razem, i to nigdy się nie zmieni. Niech błogosławieństwa wszechświata będą z tobą w tym momencie. Niech pokój, światło i boska ochrona otoczą twoje życie i twoją drogę ku samopoznaniu. Gdy spojrzysz przed siebie, zobaczysz oświetloną ścieżkę i spełnienie swojego celu życiowego. Bez względu na to, co wydarzyło się w przeszłości, przyszłość jest pełna możliwości. A z siłą miłości, która istnieje między wami obojgiem, nic nie będzie niemożliwe. Amen.